Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj co nieco na temat Renault Meganki. To jest zdjęcie przypadkowe. Spotkałem się z pewną osobą i usłyszałem historię. Mianowicie Meganka, słuchajcie, jest w trzyletnim wynajmie od pewnej firmy. I ten wynajem kończy się w czerwcu, czyli już za miesiąc. I słuchajcie, Meganka od 3 miesięcy, silnik 1.3 turbo, cały czas ma problem z wyskakującą kontrolką silnika. Oczywiście póki Meganka była na gwarancji, to była serwisowana w autoryzowanym serwisie, a ten ostatni rok, trzeci, no to w jakichś tam niezależnych serwisach. Ale te serwisy nie poradziły sobie, a była chyba w dwóch czy trzech, nie poradziły sobie z diagnostyką tego błędu. Co się dzieje, dlaczego wyskakuje ta kontrolka silnika. No i stwierdzili, że po prostu nie mają odpowiedniego sprzętu do diagnostyki, że trzeba wysłać auto do autoryzowanego serwisu. I z tego, co zrozumiałem, ASO też sobie nie poradziło od razu z diagnostyką tego błędu. Auto chyba stało tam nawet ze 2 dni. No i w końcu padła diagnoza: wymiana katalizatora. No ale ASO oczywiście nie kontaktowało się z kierowcą, tylko z firmą, właścicielem Meganki. No i firma nie, właściciel nie zezwoliła na wymianę katalizatora na nowy oryginał od Renault, bo oczywiście chodziło o pieniądze. Poproszono, żeby wymienić katalizator na zamiennik. A Renault, autoryzowany serwis, oczywiście się nie zgodziło, że oni nie będą zakładać żadnych zamienników. I takie przepychanki, auto wyjechało, błąd skasowali, ale błąd z powrotem wrócił i tak dalej. I generalnie auto właśnie prawie chyba 3 miesiące jeździ z tym silnikiem. Aż teraz, słuchajcie, w maju, czyli został miesiąc tylko do końca wynajmu, właściciel stwierdził, ok, robimy coś z tym, ale katalizator będziemy regenerować. Znaleźli jakąś tam firmę. No i auto stoi w jakimś tam niezależnym serwisie, który zdemontował ten katalizator. Został wysłany kurierem do jakiegoś tam innego miasta. To będzie trwało ileś tam dni. W międzyczasie kierowca musi czymś jeździć, więc dostał auto z wypożyczalni. Więc tak sobie myślę, czy to wszystko ma sens. Jak oni to kalkulują?
Koszty właśnie zdemontowania, założenia tego katalizatora, koszty kuriera, koszty wynajmu. I mimo wszystko, czy to wyjdzie rzeczywiście taniej niż zakup nowego katalizatora w ASO? Powiem szczerze, że nawet nie wiem, ile kosztuje katalizator do Meganki 1.3 turbo, no bo taki właśnie silnik jest w tej Megance. Meganka ma 100 parę tysięcy przebiegu. Okej, taka ciekawostka odnośnie polityki finansowej. Dzięki, trzymajcie się.